Julie Page i Jazmine Sepulveda bardziej mobilne. Nowego Mercedesa przekazał w użytkowanie na razie na trzy miesiące bez limitu kilometrów dealer marki w Toruniu. Gwiazdy Katarzynek czekały na pojazd od początku sezonu. Po wielu wysiłkach pojawiło się wreszcie przysłowiowe światełko w tunelu.
Powiem szczerze, <clears throat> oczywiście jest nam potrzebny do użytkowania samochód, zwłaszcza teraz zimą, żeby zawodniczki mogły zdrowe docierać na mecze i na treningi. I jestem pod wrażeniem bardzo szybkiej decyzji podjętej tutaj przez, przez władze, przez właścicieli firmy. Rzeczywiście decyzja zapadła, no trochę przesadzam pewnie, ale w piętnaście minut. A samochodu rzeczywiście poszukiwaliśmy od początku, od początku sezonu. Wielkie dzięki tutaj dla pani Anny Frelik, która no, odpowiedziała na, na naszą prośbę. Samochód będzie oklejony również logiem, jest oklejony logiem klubu, także chcemy jak najlepiej promować firmę Auto Frelik po to, żeby tak jak oni są pewni, tak samo, żebyśmy my byli pewni.
I jak mówi prezes klubu Maciej Krystek, zawodniczki oprócz dużej chęci do gry chcą też bardziej poznać Toruń. Teraz jest to możliwe dzięki dealerowi marki w tym mieście.
Rosjanie mówią, że nie stać nas na rzeczy tanie, nie stać nas na rzeczy byle jakie. Dlatego postanowiliśmy wesprzeć drużynę toruńskich Katarzynek. Uważamy, że bardzo dobrze jest pokazywać się w dobrym towarzystwie. Dzięki temu też po spotkaniu z zarządem klubu postanowiliśmy wesprzeć toruńskie Katarzynki pięknym samochodem, aby mogły do końca sezonu podróżować nim. A kto wie, może jeżeli wszystko, wszystkie plany pójdą zgodnie z tym, co zamierzyliśmy, może i w przyszłym sezonie również będziemy dalej kontynuowali współpracę. Jest na to ogromna, ogromna szansa.
Przedstawiciel dealera Jarosław Manelski zapowiada dalszą współpracę z Katarzynkami. Cenna i godna pochwały inicjatywa.